W tym odcinku Chin bez cenzury przyszłość internetu to pokój i bezpieczeństwo, o ile będzie pod ścisłą kontrolą największego gwałciciela praw człowieka.
On this episode of China Uncensored, the future of the internet is peace and security, run by the world's biggest violator of human rights.
Witam w Chinach bez cenzury, tu gospodarz Chris Chappell.
Hi, welcome to China Uncensored. I'm your host, Chris Chappell.
Nic nie napawa mnie taką nadzieją na przyszłość, jak nowy porządek świata pod przywództwem łaskawej komunistycznej partii Chin.
Nothing makes me feel hopeful about the future of mankind like a new world order run by the benevolent Chinese Communist Party.
Ale do tego jeszcze długa droga.
But that's a long way off.
I póki co musimy się zadowolić nowym chińskim porządkiem w cyberprzestrzeni.
We may just have to accept China's new world order in cyberspace for now.
W ubiegłym tygodniu chińskie M S Z wraz z organem administracji do spraw cyberprzestrzeni ogłosiły strategię międzynarodowej współpracy w cyberprzestrzeni.
Last week, this policy paper called International Strategy of Cooperation on Cyberspace was issued by China's Ministry of Foreign Affairs and the Cyberspace Administration of China.
Dokument wzywa do ochrony suwerenności w cyberprzestrzeni.
Among other things, the paper calls for upholding sovereignty in cyberspace.
W praktyce oznacza to, że chiński reżim chce, aby cyberprzestrzeń była traktowana w ten sam sposób, co chińskie terytorium oraz przestrzeń powietrzna i morska.
Basically, it means the Chinese regime wants cyberspace to be viewed in the same way it treats China's land, air, and seas. Can you build artificial islands in cyberspace?
Hmm, ciekawe, czy da się zbudować sztuczne wyspy w cyberprzestrzeni. Ale bez obaw!
Don't worry, they only want to do benevolent New World Order stuff, like prevent cyberspace from becoming a new battlefield.
Oni chcą realizować tylko te potulne postulaty N W O, takie jak niedopuszczenie do przekształcenia się cyberprzestrzeni w nowe pole walki. Ale nic z tego, Chiny!
Nice try, China. Cyberspace is already a battlefield.
Cyberprzestrzeń to od dawna pole bitwy i wszyscy o tym wiedzą.
That's what I learned from my favorite nineties live-action kids show, adapted using stock footage from Japanese television.
Ja już od dziecka, dzięki temu japońskiemu serialowi. Efekty specjalne nie powalają, ale cóż, lata dziewięćdziesiąte. No co, nie znacie Superhuman Samurai Cyber Squad?
What? Like you didn't watch Superhuman Samurai Cyber Squad.
Tak, cyberprzestrzeń aż roi się od potworów, które centralnie wszystko rozwalają.
Yes, cyberspace is crawling with monster viruses that are knocking down lots of things. The Chinese Communist Party wants to pretend it's Servo, our cyber hero.
A chiński rząd chce się wcielić w głównego cyberbohatera. Ale nie dajcie się nabrać, prędzej czy później pokażą swą prawdziwą twarz.
But don't be fooled. It was Kilocon all along. <laughs> Anyway, like Kilocon, what the Communist Party wants is not just control of its own domain, but the entire world.
W każdym razie, zupełnie jak antybohater z serialu, chińscy komuniści chcą nie tylko rozdawać karty na własnym podwórku, ale na całym świecie. A ten dokument odsłania ich misterny plan, oczywiście ubierając go w doniosłe słowa.
Last week's latest policy paper essentially lays out that plan, but in warm, fuzzy language.
W dokumencie roi się od słowa pokój we wszystkich jego odmianach.
It mentions peace eighteen times in twelve pages. I mean, did you know that China has been a force for world peace, advocates the principles of peace, and is committed to upholding peace and security in cyberspace?
Pewnie nie wiedzieliście, że Chiny walczą o pokój na świecie, bronią zasad pokoju, albo że zobowiązały się do utrzymania pokoju i bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni.
And if they say it often enough, it must be true.
Skoro tyle razy to powtarzają, to musi być prawdą. No i niedawno rzecznik chińskiej administracji do spraw cyberprzestrzeni oświadczył, że chiński internet jest w pełni otwarty i że wszystkie firmy internetowe są w Chinach mile widziane.
And last Thursday, an official from the Cyberspace Administration of China told reporters that the Chinese internet is fully open and that all internet companies are welcome in China. Did you hear that, Google?
Słyszeliście Google?
Oh, wait.
O, nie doczytałem, że tylko jeśli przestrzegają chińskie prawo, wystrzegają się osłabiania chińskiego interesu narodowego i interesu chińskich konsumentów.
As long as they comply with Chinese laws and regulations, refrain from undermining China's national interests and interests of Chinese consumers.
No to Google, możecie zapomnieć o Chinach, bo prawda jest taka, że w rankingu wolności w internecie Chiny są poniżej Iranu i Syrii.
Never mind, Google. The fact is, China's internet freedom ranking is just below Iran and Syria. So not super free.
Czyli ta ich wolność to wielka ściema. Chińscy komuniści utrzymują ścisłą kontrolę nad internetem przy pomocy tak zwanego Wielkiego Muru w cyberprzestrzeni, czyli potężnego systemu do cenzury i monitoringu.
The Chinese Communist Party maintains a tight grip on the internet with what's known as the Great Firewall, a massive nationwide censorship and monitoring system.
Pekin twierdzi, że to niezbędne dla bezpieczeństwa narodowego, czyli trzeba kneblować usta dysydentom.
The regime claims it's necessary for national security. In other words, cracking down on dissent.
Na szczęście ten ich papier nie ma żadnej mocy sprawczej i Chiny jeszcze nie zawładnęły całym internetem.
Fortunately, last week's policy paper doesn't have any power to let the Chinese regime control the world's internet. It's just something they're going to present at the BRICS Economic Summit later this year.
To tylko projekt, który będą prezentować na tegorocznym szczycie gospodarczym BRICS. Ale na nieszczęście ten dokument to nie wszystko.
Unfortunately, this policy paper won't be the end of it, and it's not the beginning either.
I nie jest pierwszym tego typu pomysłem.
For many years, the Chinese regime has been working towards grabbing more control of the world's internet.
Od lat chiński reżim dokłada wszelkich starań, by zapanować nad światowym internetem.
In an episode last October, I told you about how China is trying to influence ICANN, the world's internet address book.
Już wcześniej mówiłem, jak Chiny starają się wpłynąć na światowy zbiór adresów internetowych. Ale dlaczego chińskim komunistom tak bardzo zależy na kontroli światowego internetu?
So why does the Chinese Communist Party care so much about controlling the internet in the rest of the world?
Nie, nie chodzi tu o cenzurowanie Amerykanów, którzy wyszukują tematy zakazane w chińskim internecie, jak na przykład masakra na placu Tiananmen.
No, the endgame is not about censoring Americans from searching for topics banned on the Chinese internet, like the Tiananmen Square massacre.
Tak naprawdę chodzi o gospodarkę.
A key part of it actually has to do with economics.
Bo jednak reżim chiński ma ograniczone możliwości, nawet z drakońską kontrolą internetu i armią tajnych agentów.
The Chinese regime can only do so much with its draconian internet security laws and tons of secret police. To maintain power, it has to keep the Chinese middle class happy with economic incentives.
Żeby utrzymać się przy władzy, chińscy komuniści muszą zaspokoić klasę średnią owocami prężnej gospodarki.
So to keep the economy running, the Chinese regime has invented a vast system of economic espionage to steal other countries, particularly America's, innovation and intellectual property.
Więc aby wspierać gospodarkę, rząd stworzył system szpiegostwa przemysłowego, by okradać inne kraje, w szczególności U S A, z innowacji i własności intelektualnej.
U S companies and the U S economy lose approximately five trillion dollars each year, or over thirty percent of the U S G D P when you factor the full value of the stolen innovation.
Amerykańskie firmy i amerykańska gospodarka traci około pięć bilionów dolarów rocznie, czyli ponad trzydzieści procent P K B U S A, kiedy weźmiemy pod uwagę pełną wartość skradzionych wynalazków. Tak więc w dwa tysiące piętnastym roku ówczesny prezydent Barack Obama usiadł z przywódcą Chin Xi Jinpingiem i uzgodnili koniec z przemysłową cyberkradzieżą.
So in two thousand fifteen, then President Barack Obama sat down with Chinese leader Xi Jinping, and they agreed, no more economic cyber theft.
Inne formy hakowania są nadal okej.
Other forms of hacking were still okay.
Poważnie.
That's not a joke. But a big chunk of the Chinese economy, and by extension the rule of the Chinese regime, depends on stolen innovation.
Spora część wzrostu chińskiej gospodarki i uzależniona od tego wzrostu reżimu komunistycznego stoi na skradzionych patentach. No i co z tym zrobić?
So what are you gonna do?
Znaleźć legalny sposób, by osiągnąć te same efekty.
Simply find legal ways to do the same thing. This is when you start to see China rolling out all kinds of cybersecurity laws for national security.
Czyli pod hasłem bezpieczeństwa narodowego rząd wprowadza przepisy do inwigilacji wszystkich zasobów internetowych.
Laws very similar to what China now wants to roll out globally.
Chińskie prawo jest już teraz niemal identyczne do tego, które chcą narzucić całemu światu. Parę lat temu przyjęli ustawę o bezpieczeństwie narodowym, aby wszystkie kluczowe infrastruktury i systemy informatyczne były bezpieczne i pod kontrolą.
In July two thousand fifteen, China passed the National Security Law to make all key network infrastructure and information systems secure and controllable.
Później w tym samym roku została uchwalona ustawa antyterrorystyczna, która wymaga od dostawców internetu udzielania władzom pomocy w odszyfrowywaniu danych oraz dostarczania technicznych środków wsparcia w przypadku terroryzmu.
Later that year, the counterterrorism law was passed that requires internet service providers to help authorities decrypt data and provide technical means of support in terrorism cases. And at the end of two thousand sixteen, the cybersecurity law was passed.
A pod koniec ubiegłego roku została przyjęta ustawa o cyberbezpieczeństwie.
It requires that network operators must accept government supervision.
Narzuca operatorom sieci inwigilację przez rząd. Według Forbesa umożliwia to podłączenie wszystkich organizacji lub firm do jednej rządowej sieci.
According to Forbes, it could theoretically cover every organization or business with a linked computer system.
And companies around the world freaked.
Reakcja przedsiębiorców była gwałtowna. Bo w skrócie oznacza to, że chiński reżim ma wgląd w każdy komputer w Chinach, łącznie z wszystkimi, które należą do zachodnich firm działających w Chinach.
Because basically, what that all meant is the Chinese regime can look at anything that happens on a computer inside China, including the computers of Western companies operating in China, or even Western companies that don't operate in China, but use servers inside China.
Mało tego, inwigilacja obejmuje też zachodnie firmy, które nie prowadzą działalności w Chinach, a tylko korzystają z chińskich serwerów. I to wszystko pod pretekstem bezpieczeństwa narodowego i antyterroryzmu.
And it's done under the guise of national security and counterterrorism.
W praktyce reżim chiński może przechwycać wszystkie dane, które przepływają przez Chiny
Essentially, if the Chinese regime requires companies to give it access to any and all data passing through China, this is a legal way to get a hold of foreign intellectual property.
i w legalny sposób pozyskiwać zagraniczną własność intelektualną.
Of course, many companies tried to rebel, and the Chinese regime hit back hard.
Oczywiście wiele firm próbowało protestować, ale spotkali się z twardą odpowiedzią. W postaci porannych nalotów służb specjalnych w chińskich biurach takich firm jak Microsoft, Qualcomm czy Apple.
Companies like Microsoft, Qualcomm, and Apple were hit with surprise early morning raids of their China offices, fines, heavy criticism in the media, the whole shebang.
Narzucone kary, nagonka w mediach państwowych i pozamiatane.
And then they mostly backed down and yielded to the idea of following Chinese law.
Firmy podporządkowały się chińskiemu prawu.
Because who doesn't want a piece of that magically delicious China market?
No bo kto chciałby zrezygnować z porcji pysznego tortu chińskiego rynku? I to tylko jeden przykład tego, jak chińscy komuniści próbują podporządkować sobie internet.
And that's just one example of how the Chinese Communist Party is trying to influence internet policy. This latest proposal is really just a small step in a much larger plan that's been going on for years.
A obecna propozycja jest zaledwie małym krokiem w wiele większym planie, który trwa od lat.
And the endgame, as always, is maintaining the party's control over China.
A finał tej gry, jak zawsze, utrwala kontrolę komunistów nad Chinami.
Arr, that blasted Kilocon trying to rule the internet.
A! Kolejny antybohater, który chce zawładnąć internetem. A tak na marginesie, to gdzie jest współczesna wersja Superhuman Samurai Cyber Squad?
Speaking of which, where's my gritty reboot of Superhuman Samurai Cyber Squad?
Do roboty, Hollywood!
Get on it, Hollywood. I mean, it's not like Matthew Lawrence is doing anything right now.
Przecież Matthew Lawrence i tak nie ma nic lepszego do roboty. A co wy sądzicie o planach chińskich władz wobec internetu?
So what do you think of the Chinese regime's plans for your internet? Leave your comments below while you still can.
Komentujcie poniżej, dopóki jeszcze możecie.
Thanks for watching this episode of China Uncensored.
Dzięki za uwagę, tu Chris Chappell, do zobaczenia.
Once again, I'm your host, Chris Chappell. Now go out there and kick some gigabutt.
Superhuman Samurai. Superhuman Samurai. They're gonna amp it up. Kick some gigabutt. They're gonna rip it up.